Cicho, cicho. Cicho. Co? Siemano, witam was bardzo serdecznie jeszcze tutaj w moim domu przed zwiedzaniem opuszczonego miasta widmo. Chciałbym wam naprawdę szybko opowiedzieć, co to jest w ogóle to miasto widmo, bo część z was może tego nie wiedzieć. I jeszcze chciałbym was tylko poprosić o zostawienie łapki w górę, to jest dla was 3 sekundy, a my na przygotowanie tego odcinka musieliśmy dużo rzeczy przygotować, dużo pieniędzy, czasu, a mój kamerzysta musiał zorganizować calutką trasę, za co oczywiście bardzo mu dziękuję. Ale wracając do miasta widmo, jest to miasto, w którym kiedyś ludzie normalnie sobie żyli, ale uciekli z niewyjaśnionych powodów. Najczęściej przyczynami uciekania mieszkańców były wojny, katastrofy oraz niewyjaśnione sytuacje. My dzisiaj pojedziemy do miasta Porębka, do dzielnicy Kozubnik. Najprawdopodobniej ludzie uciekli stamtąd przez zagrażające im życia tajfuny. Ale my dzisiaj tam pojedziemy i zobaczymy, co dokładnie tam się stało. Zapraszam do oglądania. Przed nami godzina jazdy, a później pół godziny piechotą. Wyszliśmy z autobusu, idziemy w tamtą stronę do miasta widmo. Jesteśmy kilometr od Kozubnika, będziemy zaraz zwiedzać, chodźcie za mną. Jesteśmy już w miejscu, w którym mieliśmy być. Jak widzicie, teraz na tle jest jeden opuszczony budynek, tutaj jest drugi w lesie, naprawdę się tam mega boję iść. Tutaj, w tą stronę są jakieś ruiny zawalone i mam tutaj przygotowany sprzęt, czyli jedna latarka, druga latarka. Napisy. Szczerze mówiąc, najbardziej się boję tego miejsca, które było tam w lesie. Czekaj, coś. Myślałem, że ktoś tam idzie, ej.
No. Tutaj nie wchodzę, tutaj się aż boję wchodzić. Tutaj nie wchodzę, nie ma opcji, dobra. Idziemy dalej, idziemy, idziemy. Zobaczymy, co tam dalej jest. Jak mówiłem na początku odcinka, tutaj był tajfun, dlatego ludzie stąd uciekli. Jeszcze widać tutaj ubikację. Tak więc naprawdę nieźle. Jak widać, tutaj mało strasznie osób chodzi. Tutaj jeszcze szyby porozwalane. Tak więc nie, tutaj nie będę wchodził. Tutaj się może naprawdę zawalić, więc idziemy. Nigdy jeszcze nie zwiedzałem takiego budynku, a co dopiero takiego opuszczonego miasta. Naprawdę jest źle. Nikogo tu nie ma, nic tu nie ma. Chyba nic tu nie ma. O kurde. Wychodzimy, wychodzimy stąd. Dobra. Idziemy teraz do najbardziej przerażającego bloku. Zobaczcie, jakie tu są wielkie kamienice, jakie tu są stare kamienice. No i co? I będziemy wchodzić zaraz. Ej, ci. Dobra. Teraz naprawdę jestem obsrany w dupy. Ja pierdzie. Ci, ci, ci. Niby jakieś łańcuchy pojadą. O kurde. Ej, nie. Tu jakaś w ogóle dziura w podłodze, uważaj. Ty, naprawdę są jakieś dziury w podłodze, o kurde. O kurde. Chodź pierw tutaj. Co to tu jest? Tutaj w ogóle chyba strzelali, czy co to jest? Tutaj w ogóle jakoś tak dziwnie. Zaraz musimy iść po tych schodach. Idziemy, idziemy, idziemy. Ale teraz musimy iść do góry. Po schodach, dobra, wchodzimy. Wchodzimy. Nic tu nie ma, nikogo tu nie ma. Ty, jeszcze tam jest kolejne piętro. Ciu, ciu. Ciu. Co? O kurwa! Jo! Gdzie to jest wyjście? Gdzie to jest wyjście? Tam jest! Ja Nie, nie, nie.
Z tamtego budynku uciekliśmy, bo było tam słychać w ogóle jakiś krok, nie wiadomo co, nie wiadomo, czy ktoś tam był. I idziemy teraz do chyba największego budynku z tych wszystkich, które dzisiaj będziemy na odcinku. Tak więc no idziemy. Idziemy przez jakiś most, jak widzicie, naprawdę ogromnie pada. Nie wiem, czy mnie słyszycie. Schodzimy, nikogo tutaj nie ma. Chyba nie, nie wiem, czy mnie słychać. Tu jest wszędzie woda. Nie wiem, czy przejdziemy. Tędy, idziemy na schody szybko. Przeskakujemy. Przechodzimy tutaj. Daj, przechodzimy, czekaj. Przez wodę, będziemy mieć całe mokre buty. Ale dobra. Dobra, przeszliśmy. Wszystko tu jest mokre, wszystko tu jest podmokłe. Dało się górą przejść, ale dobra. Co, wchodzimy? Wchodzimy. Ale strome schody, dobra, idziemy. Wychodzimy, wychodzimy. Dobra mordy, dziękuję wam bardzo serdecznie za pooglądanie tego zwiedzania tych wszystkich domów, tych wszystkich opuszczonych miejsc. Jeżeli wam się filmik spodobał, oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze oczywiście tego nie robicie, a nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. My teraz musimy wracać do domu, naprawdę jest brzydka pogoda. Tak więc jeszcze raz dziękuję za poglądanie, do następnych odcinków i siemano!